Kometa nie powinna oddychać. Ta oddycha 6 minut. Dokładnie tyle czasu wystarczyło, by obiekt z głębi międzygwiezdnej przestrzeni podważył wszystko, co wiedzieliśmy o fizyce komet. 6 minut, w których coś niemożliwego stało się faktem. Jeśli chcesz poznać historię, która zmusiła NASA do milczenia, zostań do końca, bo to, co za chwilę usłyszysz, nie jest teorią. To zapis. 10 stycznia 2025 roku James Webb Space Telescope skierował swoje lustro w stronę obiektu katalogu oznaczonego jako 3I Atlas. Trzeci potwierdzony gość międzygwiezdny w historii obserwacji astronomicznych. Kometa, która przyszła spoza naszego Układu Słonecznego, niosąc ze sobą tajemnice innych gwiazd. Ale tego dnia Webb nie zobaczył tylko komety. Zobaczył coś więcej. Co widzisz, gdy teleskop pokazuje ci dwa obiekty zamiast jednego? Zacznijmy od tego, co wiemy na pewno. Obiekt 3I Atlas został po raz pierwszy wykryty przez system Asteroid Terrestrial Impact Last Alert System na Hawajach. Teleskop o średnicy 1,5 metra, zaprojektowany do wychwytywania obiektów zagrażających Ziemi. Ale 3I Atlas nie był zagrożeniem, był anomalią. Jego trajektoria nie należała do Układu Słonecznego. Przybył z kierunku konstelacji Wielkiej Niedźwiedzicy, poruszając się z prędkością 87 km na sekundę względem Słońca. To nie była prędkość komety związanej grawitacyjnie z naszą gwiazdą. To była prędkość podróżnika, międzygwiezdnego podróżnika. Astronomowie z International Astronomical Union szybko potwierdzili jego status. Trzeci obiekt międzygwiezdny. Pierwszy był Oumuamua w 2017 roku, obiekt o dziwnej, wydłużonej formie, który przyspieszał bez widocznej przyczyny. Drugi, 2I Borisow, kometa wykryta w 2019 roku, bardziej konwencjonalna, ale wciąż obca. 3I Atlas miał być kolejnym potwierdzeniem, że przestrzeń między gwiazdami nie jest pusta, że podróżują przez nią obiekty, niosąc ze sobą materiał z innych systemów planetarnych, z innych słońc. Ale 3I Atlas miał inne plany. 10 stycznia, godzina 23 i 14 minut czasu uniwersalnego. James Webb Space Telescope, najdoskonalsze oko ludzkości, zawieszone 1 500 000 kilometrów od Ziemi, w punkcie Lagrange'a L2, wykonał zaplanowaną sekwencję obserwacji w podczerwieni. Cel 3I Atlas, znajdujący się wtedy w odległości dwóch jednostek astronomicznych od Słońca, w zewnętrznej części pasa asteroid. I wtedy to się stało. Przez 6 minut obiekt zwiększył swój blask czterokrotnie. Czterokrotnie. Dla porównania kometa 17P Holmes, która w 2007 roku zaskoczyła astronomów nagłym wybuchem jasności, potrzebowała 2 dni, by osiągnąć podobny wzrost.
3I Atlas zrobił to w 6 minut. Czujniki podczerwone zarejestrowały wzrost temperatury o 30 kelwinów, 30 stopni w skali absolutnej, ale temperatura nie wahała się chaotycznie, jak można by oczekiwać przy gwałtownym uwalnianiu gazów z jądra komety. Pozostała stabilna, niemal kontrolowana. To była pierwsza anomalia. Drugą było to, co Webb zobaczył obok 3I Atlas. Drugi obiekt, nie fragment, nie odłamek. Drugi odrębny obiekt, poruszający się w precyzyjnej synchronizacji z kometą. Odległość między nimi 75 mil. Dokładnie 75 mil, bez zmian przez cały czas obserwacji. Żadna kometa nie ma towarzysza na smyczy grawitacyjnej tak idealnie napiętej. NASA przekazała dane do European Space Agency. ESA skierowała Very Large Telescope w Chile na te same współrzędne. Potwierdzenie przyszło w 1900 ciągu godziny. Dwa obiekty. 75 mil. Synchronizacja idealna. China National Space Administration włączyła teleskop FAST, 500 Meter Aperture Spherical Telescope, największą jednotarczową antenę radiową na świecie. Celowali w 3I Atlas, szukając emisji radiowej. I znaleźli. Sygnał o częstotliwości 1420 MHz. To częstotliwość wodoru neutralnego, naturalnej linii widmowej Wszechświata, używanej przez radioastronomów do mapowania galaktyk. Ale ten sygnał miał coś, czego naturalne emisje nigdy nie mają. Powtarzalność. Co 247 sekund. Dokładnie co 247 sekund sygnał się powtarzał. Trwał 12 sekund. Cisza przez 235 sekund. Potem znowu 12 sekund emisji. Precyzja zegarowa. Naukowcy z Square Kilometer Array w Afryce Południowej i Australii dołączyli do obserwacji. Potwierdzili sygnał. Skywatch Collective, międzynarodowa sieć naukowych, obywatelskich obserwatoriów, również zarejestrowała emisję. Zbyt wiele źródeł, by to był błąd. Zbyt precyzyjna, by to był przypadek. A potem przyszło coś, czego nikt nie przewidział. Ziemia odpowiedziała. Rezonans Schumanna. Być może słyszałeś tę nazwę. To naturalny rytm elektromagnetyczny naszej planety. Częstotliwość, z jaką fale elektromagnetyczne odbijają się między powierzchnią Ziemi a jonosferą, tworząc swoiste bicie serca planety. Podstawowa częstotliwość rezonansu Schumanna wynosi 7,83 Hz.
Jest niezwykle stabilna. Zmienia się nieznacznie w zależności od burz geomagnetycznych, aktywności słonecznej, wyładowań atmosferycznych. Ale te zmiany są minimalne. 10 stycznia, dokładnie w momencie, gdy FAST zarejestrował sygnał z 3I Atlas, rezonans Schumanna wzrósł o 0,02 Hz. 0,02. Wydaje się nieznaczące, prawda? Ale w skali globalnej, w systemie tak stabilnym jak pole elektromagnetyczne Ziemi, to anomalia. To jakby planeta nagle zaczęła bić odrobinę szybciej. I to trwało dokładnie 12 sekund. Te same 12 sekund, co sygnał z 3I Atlas. Może to zbieg okoliczności, może naturalna korelacja, może efekt uboczny aktywności geomagnetycznej, którą jeszcze nie rozumiemy. A może nie. Międzynarodowa sieć ostrzegania przed asteroidami zwołała pilne posiedzenie. Przedstawiciele NASA, ESA, CNSA, Japońskiej Agencji Kosmicznej JAXA, rosyjskiego Roskosmosu. 22 agencje z całego świata. 22 głosy próbujące zrozumieć, co właśnie zaobserwowali. Dane zostały potwierdzone, skorelowane, zweryfikowane przez niezależne źródła. To nie był błąd oprogramowania, to nie była usterka sprzętu, to nie była halucynacja jednego teleskopu, to było rzeczywiste. I wtedy zapadła decyzja. Projekt Helios, nazwa kodowa dla raportu, który nigdy nie ujrzał światła dziennego. Raport sklasyfikowany na poziomie międzynarodowym, nie przez jedną agencję. Przez wszystkie jednocześnie. Oficjalnie nie ma żadnego projektu Helios. Oficjalnie 3I Atlas to tylko kometa. Gość z innego systemu gwiezdnego ciekawy, ale nic więcej. Ale dane nigdy nie opowiadają całej historii, zwłaszcza gdy nagle milkną. Możesz spytać, dlaczego cenzura? Dlaczego ukrywać dane, skoro nauka ma być otwarta? Niektórzy mówią, że to kwestia protokołu. Gdy obiekt wykazuje zachowania, których nie da się natychmiast wyjaśnić, agencje kosmiczne wolą zachować ostrożność. Nie chcą wywołać paniki. Nie chcą tworzyć sensacji z czegoś, co może okazać się błędem interpretacji. Inni twierdzą coś innego. Twierdzą, że milczenie nie było ochroną przed paniką, było ochroną przed prawdą, bo jeśli dane są prawdziwe, jeśli 3I Atlas naprawdę emitował sygnał z precyzją zegarową, jeśli naprawdę miał towarzysza poruszającego się w idealnej synchronizacji, jeśli Ziemia naprawdę zareagowała na ten sygnał, to pytanie przestaje brzmieć, co to jest? Pytanie brzmi, kto to wysłał? Profesor Avi Loeb z Uniwersytetu Harvarda, dyrektor projektu Galileo, inicjatywy naukowej dedykowanej poszukiwaniu dowodów na istnienie technologii pozaziemskiej, skomentował sytuację w wywiadzie dla Science Magazine. Powiedział coś, co wielu wolałoby zignorować. Jeśli wykluczymy niemożliwe, to co pozostaje, choćby nie wiem jak nieprawdopodobne, Musi być prawdą. A jeśli coś zachowuje się jak sygnał, wygląda jak sygnał i powtarza się jak sygnał, może powinniśmy przestać udawać, że to szum. Projekt Galileo dysponuje własnym sprzętem obserwacyjnym, niezależny od agencji rządowych. Loeb potwierdził, że jego zespół również zarejestrował anomalie związane z 3I Atlas. Nie ujawnił szczegółów, ale powiedział to: jeśli tam jest ktoś, kto próbuje się z nami skontaktować, ignorowanie sygnału to nie ostrożność, to arogancja. Ale nie wszyscy się zgadzają. Dr Helen Maynard, astrofizyczka z Europejskiego Obserwatorium Południowego, przedstawiła alternatywną interpretację. Według niej emisja radiowa mogła być wynikiem interakcji magnetycznej między 3I Atlas a jego towarzyszem. Dwa obiekty o różnym składzie mogły generować pole elektromagnetyczne, które przy odpowiedniej konfiguracji emitowało regularne impulsy. Naturalne, fizyczne, bez inteligencji. A korelacja z rezonansem Schumanna? Przypadek? Zbieg okoliczności w skali kosmicznej, gdzie biliony procesów zachodzą jednocześnie, a my dostrzegamy wzorce tam, gdzie ich nie ma. Ludzie widzą projekty w chmurach, powiedziała Maynard. To nie znaczy, że chmury zostały zaprojektowane. I ma rację. Ewolucja nauczyła nas dostrzegać wzorce, to mechanizm przetrwania. Widzieliśmy twarze w kępach trawy, słyszeliśmy kroki w szumie wiatru. To pomogło nam przeżyć, ale też sprawia, że czasem widzimy intencje tam, gdzie jest tylko chaos. Ale co, jeśli tym razem chaos jest za bardzo uporządkowany? Czy nazwałbyś to zbiegiem okoliczności, czy projektem? Cofnijmy się na chwilę. Zastanówmy się, czym właściwie jest kometa. Kometa to brudna kula lodu i pyłu. Zamrożone resztki z czasów, gdy Układ Słoneczny się formował. Gdy zbliża się do Słońca, ciepło sprawia, że lód sublimuje, zamienia się bezpośrednio w gaz. Ten gaz ucieka, tworząc charakterystyczną komę, świetlistą otoczkę wokół jądra i warkocz, który może rozciągać się na miliony kilometrów. To proste. To fizyka. Komety są brudne, chaotyczne, nieprzewidywalne. Ich jądra nie są gładkie. To bryły pokryte kraterami, szczelinami, wystającymi skałami. Gdy sublimacja zachodzi nierównomiernie, kometa może się obracać nieregularnie, zmieniać tor, wyrzucać fragmenty. 3I Atlas nie zachowywał się jak typowa kometa. Po pierwsze, jego temperatura była zbyt stabilna. Gdy lód sublimuje, proces nie jest równomierny. Jedne obszary uwalniają gaz szybciej niż inne. Temperatura powinna wahać się, ale przez te 6 minut wzrostu jasności temperatura 3I Atlas pozostawała niemal stała, jakby źródło ciepła było wewnętrzne, kontrolowane. Po drugie, precyzja orbity. Komety, zwłaszcza te międzygwiezdne, powinny Wykazywać nieprzewidywalne odchylenia. Siły niegrawitacyjne, ciśnienie promieniowania słonecznego, odrzut gazów powinny wpływać na trajektorię. Ale 3I Atlas poruszał się, jakby wiedział, dokąd zmierza. I ten drugi obiekt. 75 mil to precyzyjna odległość. Zbyt precyzyjna, by była przypadkowa. W kosmosie, gdzie grawitacja jest jedyną siłą utrzymującą obiekty razem, dystans między dwoma ciałami zmienia się ciągle. Eliptycznie, chaotycznie, ale nie tutaj. Tutaj dystans był stały. Jakby coś lub ktoś aktywnie kontrolował odległość. Niektórzy naukowcy zaproponowali teorię kometarnego dubletu. Dwa obiekty powstałe z jednego jądra, które rozpadło się w przeszłości, ale pozostały grawitacyjnie związane. To możliwe. Istnieją takie przypadki, ale dublety nie synchronizują się. Nie poruszają się jak jeden organizm. A 3I Atlas i jego towarzysz poruszali się dokładnie tak. Wróćmy do sygnału. 247 sekund. Dlaczego ta liczba? W nauce istnieje coś takiego jak uniwersalne stałe. Liczby, które nie zależą od jednostek miary, które używamy. Na przykład stosunek obwodu koła do jego średnicy, pi, stała struktury subtelnej, liczba Avogadra. Te liczby są takie same wszędzie we wszechświecie. Jeśli jakaś cywilizacja chciałaby wysłać sygnał, który byłby rozpoznawalny jako sztuczny, użyłaby takich liczb. Nie jednostek czasu zależnych od obrotów naszej planety, nie jednostek długości opartych na długości ludzkiego ramienia, ale uniwersalnych, stałych matematyki. 247 to liczba pierwsza. Nie dzieli się przez nic poza sobą samą i jeden. To nie przypadkowa liczba. To wybór. 12 sekund emisji? 12 to 3 razy 4, podstawowe liczby geometryczne. Trójkąt i kwadrat. Podstawy konstrukcji. Może to nic nie znaczy. Może matematycy widzą znaczenie tam, gdzie jest tylko szum, a może matematyka jest językiem, który rozumieją wszystkie cywilizacje. SETI, Search for Extraterrestrial Intelligence, od dziesięcioleci nasłuchuje sygnałów z kosmosu. Używają częstotliwości wodorowej 1420 MHz, bo wodór to najprostszy i najczęstszy pierwiastek we wszechświecie. Jeśli ktoś chce być usłyszany, użyje tej częstotliwości. 3I Atlas emitował dokładnie na tej częstotliwości. I jeszcze coś. Ten 12-sekundowy impuls nie był jednostajny. W środku, przez ułamek sekundy, wystąpiła modulacja. Zmiana intensywności. FAST zarejestrował to jako strukturę wewnętrzną.
Sygnału. Coś, co przypominało nie szum, ale informację. Czy to był kod? NASA nie potwierdza. ESA nie zaprzecza. CNSA milczy. A projekt Helios nie istnieje oficjalnie, więc nie może nic powiedzieć. Ale naukowcy mówią nieoficjalnie, w kuluarach konferencji, w niezapisanych rozmowach. Mówią, że ktoś próbował zdekodować sygnał, że użyto algorytmów sztucznej inteligencji do poszukiwania wzorców, że coś znaleziono. Ale jeśli coś znaleziono, to gdzie jest raport? Gdzie są wyniki? Gdzie jest prawda? To był punkt zwrotny. 13 stycznia, 3 dni po pierwszej obserwacji, James Webb ponownie skierował swoje instrumenty na 3I Atlas. Rutynowa obserwacja kontrolna, standard w przypadku obiektów budzących zainteresowanie. Ale gdy dane spłynęły, coś było nie tak. Drugi obiekt zniknął. Nie odleciał. Nie zmienił orbity. Po prostu przestał być widoczny. Webb skanował obszar wokół 3I Atlas przez 20 minut. Nic. Teleskopy naziemne dołączyły do poszukiwań. VLT w Chile, Keck na Hawajach, Subaru w 1400 Japonii. Wszystkie celowały w te same współrzędne. Pusty przestwór. Obiekt, który przez 3 dni poruszał się w idealnej synchronizacji z 3I Atlas, zniknął bez śladu. Nie ma w fizyce procesu, który sprawia, że obiekt po prostu zanika. Można go zniszczyć, ale pozostaną fragmenty, obłok pyłu, coś. Można zmienić jego orbitę, ale teleskopy zauważyłyby ruch. Ale zniknięcie, jakby ktoś wyłączył światło. A sygnał radiowy? FAST nasłuchiwał przez kolejne 48 godzin. Cisza. Częstotliwość wodoru pozostała pusta. Nie było już żadnej emisji, żadnej struktury, żadnego rytmu. Jakby cokolwiek tam było, zakończyło swoją pracę. Dr Rajesh Patel, astrofizyk z Indyjskiej Organizacji Badań Kosmicznych, opublikował nieoficjalną notatkę w czasie rzeczywistym na platformie naukowej arXiv. Nie przeszła recenzji naukowej, została usunięta w ciągu 6 godzin, ale internauci zdążyli ją skopiować. Patel napisał: jeśli obiekt towarzyszący nie był fizyczny, ale projekcją, może wyjaśniłoby to jego zniknięcie. Alternatywnie, jeśli miał zdolność do zmiany odbicia światła, maskowania, mógł stać się niewidzialny dla naszych instrumentów. Obie hipotezy wymagają technologii, której nie posiadamy. Projekcja, maskowanie. To słowa, które należą do science fiction, nie do astronomii. Ale co jeśli granica między jednym a drugim właśnie się zatarła? Następne tygodnie przyniosły tylko więcej milczenia. Agencje kosmiczne wróciły do rutyny. Ogłoszono kolejne odkrycia egzoplanet. Nowe dane z 1900.
Sondy Juno przy Jowiszu. Przygotowania do misji Artemis na Księżyc. O 3I Atlas nikt już nie mówił publicznie, ale w cieniu społeczność naukowa wrzała. Na forach astronomicznych pojawiły się niezweryfikowane raporty. Amatorzy z całego świata, obserwujący niebo własnymi teleskopami, twierdzili, że widzieli coś dziwnego w okolicach orbity 3I Atlas. Błyski światła. Krótkie, intensywne, nieregularne. Oficjalne źródła mówiły, że to efekty odbić słonecznych od fragmentów meteoroidów. Naturalny proces. Ale niektórzy nie dali się przekonać. Powstały grupy badawcze, niezależne, złożone z emerytowanych naukowców, programistów, inżynierów, pasjonatów. Jedna z nich, nazywająca się Echo Collective, zaczęła analizować publicznie dostępne dane z różnych teleskopów. Odkryli coś. Dokładnie w czasie, gdy Webb zarejestrował wzrost jasności 3I Atlas, trzy satelity obserwacyjne na orbicie Ziemi, dwa amerykańskie i jeden europejski, zanotowały krótkotrwałe zakłócenie w swoich systemach nawigacyjnych. Zakłócenie trwało 12 sekund. Oficjalnie chwilowa anomalia magnetyczna, zdarza się, ale Echo Collective zauważyli, że wszystkie trzy satelity znajdowały się w tej samej półkuli Ziemi, w półkuli zwróconej w kierunku 3I Atlas. Przypadek? A może wpływ z zewnątrz? Echo Collective opublikowali swoje ustalenia. Artykuł miał tysiące udostępnień, a potem znikł, usunięty przez platformę za naruszenie zasad dezinformacji. Członkowie grupy próbowali go ponownie wrzucić. Ich konta zostały zawieszone. To nie była cenzura rządowa. To była cenzura algorytmiczna. Systemy automatycznej moderacji, które miały chronić przed fake newsami, wyeliminowały informację, którą uznały za niebezpieczną. Ale pytanie pozostaje, kto określił, że ta informacja jest niebezpieczna i dla kogo? Są jeszcze inne teorie. Jedna mówi, że 3I Atlas to nie kometa, ale sonda. Artefakt technologiczny wysłany przez cywilizację spoza Układu Słonecznego. Sonda, która podróżowała między gwiazdami, obserwując, zbierając dane, być może szukając śladów inteligentnego życia. Może emitowała sygnał jako test, może chciała sprawdzić, czy ktoś nasłuchuje. Może jej zadaniem było nie kontaktowanie się, ale obserwacja. I gdy zauważyła, że została wykryta, zniknęła. Inna teoria sugeruje, że 3I Atlas to naturalna kometa, ale coś lub ktoś jej towarzyszy. Mały statek, niewykrywalny przez większość instrumentów, ale widoczny dla Webb z racji jego niezwykłej rozdzielczości. Statek, który obserwuje kometę. Albo ją pilotuje. A może kometa sama jest pojazdem? Może to, co widzimy jako lód i gaz, to tylko powierzchnia, kamuflaż. Pod spodem mogłaby znajdować się konstrukcja, która używa lodu jako ochrony przed promieniowaniem, jako materiału maskującego. W 1970 roku fizyk Freeman Dyson zaproponował koncepcję statku generacyjnego, masywnego pojazdu, który mógłby podróżować między gwiazdami przez tysiące lat, niosąc całą cywilizację. Taki statek mógłby wyglądać z zewnątrz jak asteroida lub kometa. Mógłby używać naturalnych materiałów jako osłony. Czy 3I Atlas to statek generacyjny? Nie wiemy, nie możemy wiedzieć, nie mamy danych, dane zostały ukryte. Jest jeszcze jedna możliwość, najbardziej niepokojąca. Co jeśli 3I Atlas nie przybył przypadkowo? Co jeśli jego trajektoria była celowa? Komety międzygwiezdne pochodzą z chmur Oorta innych systemów, ogromnych, lodowych sfer otaczających gwiazdy, skąd co jakiś czas wyrzucane są obiekty do przestrzeni międzygwiezdnej. To losowy proces. Grawitacja, kolizje, chaos. Ale 3I Atlas przybył z kierunku, który prowadzi prosto do nas. Jego trajektoria przecięła Układ Słoneczny w miejscu, gdzie mógł zostać wykryty, gdzie nasze teleskopy na niego patrzą, gdzie mogliśmy go zobaczyć. Czy to przypadek? Czy to było zaproszenie? A może ostrzeżenie? Sygnał, który wysłał, mógł nie być wiadomością dla nas. Mógł być wiadomością dla kogoś innego. Dla czegoś, co już jest tutaj, albo co nadchodzi. Rezonans Schumanna, bicie serca Ziemi, zareagował. Jak gdyby planeta odpowiedziała. Ale planeta nie ma świadomości, nie ma intencji. To kula skał, wody i życia poruszająca się bezwładnie wokół gwiazdy. Chyba że... Co jeśli nie planeta odpowiedziała? Co jeśli odpowiedział ktoś na planecie? Coś, o czym nie wiemy. Coś, co czekało na sygnał. W mitologii wielu kultur istnieje motyw gwiazdowych posłańców. Istoty, które przybywają z nieba, niosąc wiedzę, ostrzeżenia, znaki. Starożytni Sumerowie mówili o Anunnaki, bogach, którzy zstąpili z gwiazd. Dogonowie z Mali twierdzili, że ich wiedza astronomiczna pochodzi od istot z Syriusza. Hinduscy teksty wedyjskie opisują wimany, latające pojazdy bogów. Czy to mity, czy to pamięć? Carl Sagan, jeden z największych popularyzatorów nauki, powiedział kiedyś: niezwykłe twierdzenia wymagają niezwykłych dowodów. I miał rację. Ale co, jeśli dowody są tutaj, a my je ignorujemy? Co, jeśli nie chcemy ich zobaczyć, bo prawda jest zbyt niewygodna? Dzisiaj 3I Atlas oddala się od Słońca. Za kilka miesięcy opuści Układ Słoneczny. Zniknie w ciemności między gwiazdami. Będzie tylko jednym z miliardów obiektów dryfujących przez pustkę.
I być może nigdy nie dowiemy się prawdy. Może to była tylko kometa. Może drugi obiekt to fragment, który odpadł i rozpuścił się w przestrzeni. Może sygnał to naturalna emisja, a korelacja z rezonansem Schumanna to statystyczny przypadek. Może wszystko, co widzieliśmy, ma proste wyjaśnienie. Ale jeśli ma, dlaczego dane są ukryte? Dlaczego projekt Helios jest tajemnicą? Dlaczego naukowcy, którzy próbują mówić, są uciszani? Może dlatego, że prawda jest zbyt duża, zbyt przytłaczająca, zbyt zmieniająca wszystko, by ją ujawnić. Albo może dlatego, że prawdy po prostu nie znamy i wolimy ukryć ignorancję za tajemnicą, niż przyznać, że coś wymyka się naszemu zrozumieniu. Istnieje stara zasada filozoficzna znana jako brzytwa Ockhama. Mówi ona: nie mnóż bytów ponad potrzebę. Innymi słowy, najprostsze wyjaśnienie jest zazwyczaj właściwe. Ale co jeśli najprostsze wyjaśnienie brzmi: nie jesteśmy sami? Co jeśli milczenie nie jest ochroną, ale odpowiedzią samą w sobie? 3 Atlas przybył z ciemności, pokazał nam coś niemożliwego i zniknął. Pytanie nie brzmi, co to było. Pytanie brzmi, co zostawił za sobą. Może sygnał nie był początkiem komunikacji, może był końcem, ostatnim przekazem przed milczeniem. Albo może nie był skierowany do nas, może był skierowany do kogoś, kto zawsze tu był, ukrytego, czekającego. I teraz ten ktoś wie, że nie jest sam. Tej nocy, gdy spojrzysz w niebo, pomyśl o tym. Gdzieś tam w ciemności między gwiazdami podróżują obiekty. Niosą ze sobą lód, gaz, pyły, a może coś więcej. Może niosą pamięć, może niosą pytania, może niosą odpowiedzi. A my, na naszej małej, błękitnej planecie, patrzymy w górę i zastanawiamy się, czy jesteśmy obserwowani, czy jesteśmy sami, czy milczenie kosmosu to dowód na to, że nikt tam nie jest, czy może dowód na to, że ktoś tam jest, ale woli nie odpowiadać. 3I Atlas przemówił. Przez 6 minut, 12 sekund i potem umilkł. A my, cóż, my nadal nasłuchujemy.